Firma Jungheinrich to globalny lider w dziedzinie intralogistyki. Dostawca kompleksowych rozwiązań, które pomagają naszym klientom zoptymalizować procesy logistyczne, zwiększyć wydajność, zminimalizować koszty operacyjne, dbając jednocześnie o innowacyjność i zrównoważony rozwój. Firma Jungheinrich istnieje w Polsce od ponad trzydziestu lat. Oprócz wysokiej klasy wózków widłowych, robotów mobilnych, automatycznych magazynów czy regałów magazynowych, firma Jungheinrich jest znana ze skutecznego i profesjonalnego serwisu wózków widłowych. Prawie trzystu techników w całej Polsce codziennie dba o floty wózków widłowych. A my chcieliśmy zadbać o ich wygląd i bezpieczeństwo, dostarczając im ubrania robocze najwyższej klasy. Odzież, która nie tylko chroni, ale jest wygodna i daje swobodę ruchów. Szukaliśmy partnera, który zapewni nam kompleksowy serwis odzieży roboczej, czyli pranie, wymianę, naprawę i konserwację odzieży roboczej. Po to, żeby nasi pracownicy mogli w każdej chwili skorzystać z czystych, schludnych i gotowych do użycia ubrań roboczych. Lindström był dla nas naturalnym wyborem. Pomimo tego, że Lindström dysponuje własną logistyką ubrań, zależało nam na użyciu naszego procesu, czyli transportu w ramach codziennych, nocnych dostaw części zamiennych do naszych techników. Oczekiwaliśmy, że Lindström dostosuje się do tego wymagania i tak się właśnie stało. Razem wypracowaliśmy idealne rozwiązanie. Dotychczasowa współpraca pokazała, że serwis w firmie Lindström jest elastyczny, dostosowany do naszych oczekiwań, a ewentualna reakcja na zmiany jest szybka i sprawna. Nasi pracownicy cenią sobie jakość naszych ubrań, a my jesteśmy pewni, że spełniamy najwyższe standardy wyglądu i bezpieczeństwa.